Czech: ruda, ruda, to to wiem, ty jesteś ruda, da, na na ruda, da. ruda, ta ruda, ruda, na dole też? Nie brudy, nie nie Czech: ja wolę rudę, kilka Ja Czech: dobre... Taki kolor, co na górze, też na dole jest Ja bym to zadanie Ruda, bo, bom digi ruda Bądygi, dygi, Na wojska polskiego, wiesz, naruda Nie bądź bazuda, nie bądź maryda Rozmóż swoje uda Już pola ruda, buda żołądkowa robi cuda Dziś na pewno mi się uda Sprawdzić, czy na dole ruda do Редактор субтитров <laughs> you know what to do with that big fat butt Wiggle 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 wiggle